No i mamy nowego jeźdźca apokalipsy.
Wyjeżdżamy z Wietnamu, a jeszcze tego nie ogarnęliśmy, ponieważ ile jest tutaj rodzajów ryżu i ile kupujących. Cześć, witajcie w nowym dniu.
Dzień dobry.
Oj, pani wyleciała miseczka. Są wielkie kurczaka. A to strata. No dobrze. Śniadanie. Mariusz ma buncia, <laughs> czyli to, co ja wczoraj miałam na kolację, więc makaron typu bun, do tego sos taki sam jak mój i kosz sałaty z ziołami. I ja mam bańkłony, czyli też dosyć popularna potrawa na północy, którą już jedliśmy nieraz, czyli takie, można powiedzieć, naleśniki ryżowe zawijane w środku z takim farszem grzybowym. I do tego taki sam sos jak Mariusza, w którym są zatopione kawałki mielonego mięsa, które były wcześniej formowane w kotleciki i robione na grillu. Zatem to nasze śniadanie. Moje chyba kosztuje 20, a Mariusza 25 tysięcy. Więc w sumie zapłacimy za...
Około 4 zł za sztukę.
Słucham?
Około 4 zł za sztukę.
Tak, 4 zł za sztukę. Więc myślałam przez całą noc odnośnie tego pytania, co bym przemyciła do kuchni polskiej z przypraw z Wietnamu.
A jednak będzie dzisiaj odpowiedź.
I o ile, może tak, przyprawy, nie zupełnie przyprawy, chociaż no, przyprawy, to chodzi mi o właśnie takie świeże zioła. Kurde, jakby to było fajne, gdybyśmy właśnie używali do naszych potraw tak dużo świeżych ziół, nie wiecie, tylko garstka natki pietruszki, która w wielu przypadkach jest znienawidzona, tylko właśnie takie różnorodność i w wielkich kawałkach, wielkich kawałki, wiecie, w liściach i tak dalej. To bym tego sobie życzyła. A poza tym do naszej kuchni polskiej bym chciała przemycić tą zdolność Wietnamczyków do robienia...
Kotów i psów.
Co?
Kotów i psów.
Nie. Do robienia jedzenia, które ma tak wiele, może nawet nie warstw smakowych, ale właśnie tekstur. Jest coś miękkiego, jest coś chrupiącego, jest coś, nie wiem, twardego i jakby mieszanina tego, no nie wiem, dla mnie <laughs> jakieś takie super dodatkowe efekty smakowe. Nie wiem, czy to ma sens, ale tego bym sobie życzyła.
Ma sens.
Tu przyszliśmy na targ i jest szaleństwo tutaj. Bardzo dużo ludzi, bardzo duży rajwach i bardzo dużo motorów i rowerów. Nie sprzedają coś takiego, kurde, i nie wiem, co to jest. Widzicie takie, nazwijmy to puzzle. Nie wiem, czy to jest z ciasta ryżowego. Pewnie tak, ale do czego to służy? Nie wiadomo.
Kiedyś pytaliście, jak z ryżem wygląda. Zobaczcie, ile tutaj jest rodzajów. Zaraz postaram się przejść do pań obok, bo tam mają jeszcze więcej różnych rodzajów. Stanowisko właśnie jest bardzo oblegane, dlatego nie będę się tam pchać, ale zobaczcie, ile jest tutaj rodzajów ryżu i ile kupujących.
Pani tutaj wydrąża muszelki. Z jaką gracją to robi. Tak. Stąd. Aha. Jeszcze raz. Tak, pokażę. Stąd. I tutaj. Ola zwróciła uwagę na muszelki.
Tak, muszelki takie, wiecie, a la kotlet schabowy. Są po prostu megaśne. Zobaczcie. Takie wielkie. Jesteśmy teraz na obiedzie, znowu po krótkiej drzemce i jak zauważycie tutaj, panie już się zbierają. I to jest dosyć takie dla nas, no nie, jeszcze w sumie nie do ogarnięcia. Można powiedzieć, że wyjeżdżamy z Wietnamu, a jeszcze tego nie ogarnęliśmy, ponieważ niektóre knajpy są otwarte w takich dziwnych godzinach. Na przykład ta, ona prawdopodobnie jest otwierana gdzieś o 11, a teraz jest prawie 13, więc jest to trochę dla nas dziwne, ale wiedzieliśmy, że tutaj serwują ryż z różnymi dodatkami i dlatego przyjechaliśmy, zdążyliśmy. Co mamy? Mamy ryż z tofu smażonym i tutaj jest sałatka z kiełków i z takiej ala fasolki szparagowej. I do tego wzięliśmy rybę. Ryba jest olbrzymia, jakoś nie potrafiliśmy się dogadać, że chcemy kawałek. Więc mamy całą dużą rybę w sosie takim, no po prostu z pomidorów, z chili, z kolendrą i ze szczypiorkiem. Mamy do tego wywar. I wywar jest z liśćmi. I szamanko, można powiedzieć taka uczta konkretna. I będziemy za to danie kosztować. <laughs> Będziemy je kosztować, a ono czyni ile? 55 tysięcy, czyli to będzie jakieś 9 zł. Już robi zdjęcia, a właściwie chyba timelapsy będzie robił. A ja tutaj siedzę, jesteśmy na wzgórzu w tym mieście Dien Bien Phu, przy takim wielkim pomniku upamiętniającym zwycięstwo Wietnamczyków nad Francuzami. To było jakby ostateczne starcie i Francuzi wynieśli się już na dobre z Wietnamu po krwawych walkach tutaj.
No i mamy nowego jeźdźca apokalipsy. Dotarliśmy tutaj do takiej pagody. Pan się zainteresował co i jak. Hej Ola.
Super!
Proszę. Jadoś z razdy.
Ja to jest razdy.
Z razdy. Jadoś z razdy.
Super. Tylko mam nadzieję, że panu uda się zejść, bo on miał wielki problem, żeby wejść na rower. Idziemy? Tajland, Kampuchea, Wietnam.
Słuchajcie, jesteśmy teraz pod szkołą Dien Bien Phu. I tutaj mamy pokaz cheerleaderski.
Hello.
Xin chào!
À, xin chào. <laughs> Có đẹp không?
Cheerleaderki to nie tylko dziewczyny, to również chłopacy. Widzieliście kiedyś taki zespół dzieciaków, który ze mną idzie? Proszę bardzo. Hello! Hello! Wow! Co się dzieje? Aleksandra.
Alek. A ty? What's your name? Hi. Beautiful.
Ola, co powiesz? Zostaliśmy otoczeni. <laughs> Dosłowny tego sposób. <laughs> Hello!
Ale czad, naprawdę. Jesteśmy okrążeni.
<laughs> Teraz już chyba nie odjedziemy.
Chyba nie.
Będziemy musieli tu zostać forever. Że cię dotykają po włosach. Ale czad, co?
Okrążeni, otoczeni. Mała rzecz, a cieszy. Proszę bardzo.
Koniec.
Słuchaj. No po prostu nie wierzę, jaka dyscyplina, nie?
Pa, pa. Bye bye.
Pojawił się gong
Gong i trzeba rozpocząć lekcję. Tak, płotek się podciąga.
i wszyscy uciekli.
Prawie. Maszerują chłopcy, maszerują.
Xin chào.
Karabiny błyszczą. Xin chào.
Hello, Song Bảo.
Hello.
Hello, Somba.
No i co? I nie wiemy, o co kaman, ale idą chłopaki. Żołnierze na służbie jakkolwiek.
Xin chào.
Hello.
Hello.
Witamy Was na naszej
Z tarasu widokowego.
kawowej przerwie. Co prawda kawa już wypita, zagryzamy jedynie popcorn.
Zachód słońca już się dokonał.
I teraz odpowiedzi na Wasze pytania. Dlaczego nie chronicie głowy przed słońcem?
Dlaczego nie chronisz głowy przed słońcem?
No mam czapkę.
Wszystkie panie ci mówią, a gdzie masz kask?
Trochę lekceważę ten temat, szczerze mówiąc.
Coś.
I o ile gdy byliśmy na południu, to rzeczywiście słońce przypiekało, to wtedy dbałam o to, ponieważ raz sobie spaliłam czachę. <laughs> Miałam poparzenie słoneczne na głowie. Ale od tamtego czasu, jak tego słonka jest powiedzmy mniej, albo to słońce po prostu tak bardzo nie praży w baniak, no to lekceważę to. Głupie to, no ale po prostu jakoś tak wygodniej mi.
Ja miałem kapelusz, ale nie wiem, co się z nim stało.
Rzuciłam go. <laughs> Ale to było dawno temu. Ale ciekawostka jest taka, że na poprzedniej wyprawie rowerowej, tak,
W tym roku dostałem prezent. Dostałem taki kapelusz, czapkę z filcem, gruby.
a to był kwiecień, Birma i tak temperatury plus 40 stopni, <laughs> wydaje mi się. I Mariusz został obdarowany przez taką birmańską rodzinę właśnie tym kapeluszem i jeden dzień wytrzymałeś tym. Baniak ci się gotował.
Tak, i od tego czasu już nie jeżdżę z żadnym nakryciem głowy, bo jest mi po prostu chłodniej.
Czy widzieliście już gdzieś uprawę ryżu, ale już w fazie końcowej? Chodzi mi o wydobycie samych ziarenek. Tak, widzieliśmy. Nie będziemy zdradzać tajemnicy, jak to wygląda. Ja myślę, że jeszcze, no, trafimy i wam to po prostu sfilmujemy dla was.
Pokażemy wam.
Jak długo zamierzacie być w Laosie? Krótko. Nawet bardzo krótko.
Laos to będzie nasz kraj tranzytowy, przez który po prostu przecinamy.
Przejedziemy jak najszybciej do Tajlandii.
Tak, w Tajlandii mamy już umówione spotkanie z naszą przyjaciółką i biznesy do zrobienia, więc
No i w ogóle, no dokładnie, w ogóle wiecie, Laos jest pod względem takiej infrastruktury, już pomijając wszelkie inne, ale internetowej jest dość słaby. W związku z czym no tylko śmigniemy. Zresztą czas nam się kończy, <laughs> więc siłą rzeczy musimy po prostu tylko zrobić fru przez Laos. Czy macie ubezpieczone rowery i pozostały sprzęt? Powiedzmy, że na ewentualność pod tytułem kradzież, jak to jest u Was? Nie mamy.
nie, rowerów nie ubezpieczaliśmy. Zresztą jest spory problem, żeby ubezpieczać takie części ruchome.
To chyba nie jest możliwe, no, w Polsce, żeby ubezpieczyć rower.
Być może jest, ale przypuszczam, że warunki ubezpieczenia są mi generalnie tak, za przeproszeniem, gówniane, że i tak ci nie wypłacą odszkodowania, albo po prostu to ubezpieczenie będzie nieopłacalne.
Mhm. Sprzęt fotograficzny też chyba ciężko ubezpieczyć, nie? Jakoś tak?
Ta sama sytuacja. W Polsce jest słabo z tym.
No, z komputerem jest. No, z komputerem lepiej.
Takie sprzęty firmowe to rzeczywiście łatwiej. Na przykład komputer.
Czyli służące ci do pracy, tak? W ten sposób. Czy w Tajlandii widzieliście koraty, kot tajski? Są szare, podobne trochę do rosyjskich. Niestety nie.
Ja widziałem korale, ale koratów nie widziałem.
Nie. Ja niestety nie widzieliśmy tych kotów. Może kiedyś. Kurde, ale byliśmy tyle razy w Tajlandii i taki czas nie widzieliśmy. Ty w ogóle nie wiesz, jak wyglądają. Takie srebrne. Ładne. Nie, nie widzieliśmy. Widzieliśmy jedynie te koty, wiecie, z takimi ogonkami, kikutami. No, to wszystkie pytania. Czasami <laughs> jak nie wiemy, na co się zdecydować, albo po prostu jest ten dylemat, co by teraz jeść, banana pho to jest takie, można powiedzieć, uniwersalne rozwiązanie, jeśli chodzi o Wietnam. I Mariusz na swoją kolację właśnie będzie...
Zobaczcie dodatku.
Proszę bardzo. Mięta, bazylia tajska, kolendra, limonki, pokrojona papryczka chili. Pięknie, nic tylko smacznego, Mariusz. I ja nic nie jem, ponieważ jakoś zapchałam się tylko popcornem.
Dziękuję.
No i tyle. Cześć i widzimy się jutro. Pa, pa.
Cześć.
I chcemy odpowiedzieć na kilka pytań od Was. Ja nie wiem, czy Wy jesteście w stanie to zauważyć, ale specjalność północy z Hanoi.
Tutaj takiej ilości pieniędzy.